Witam Was serdecznie. Dzisiaj zapraszam Was na krótki film z praktycznej pracy przy użyciu pomocnicy pilarza. Lecimy! Tak naprawdę postaram się wykorzystać dzisiaj tylko i wyłącznie piłę stołową. Cóż to będzie? Ano będzie rzecz, która teoretycznie jest prosta i łatwa, ale taka nie jest do końca. Będę potrzebował wyciąć, słuchajcie, klin, ale dosyć długi i o bardzo małym kącie. Nawet nie chcę mierzyć, ile to będzie, czy to będzie jeden stopień, czy, czy mniej. Prawie osiemset milimetrów długi, długa deska, długa listwa. Z jednego końca potrzebuję czternaście i pół milimetra, a z drugiej osiemnaście. A więc na osiemdziesięciu centymetrach tylko trzy i pół milimetra różnicy. No i do tego ten przyrząd no, nada się wręcz idealnie. Powiem szczerze, nie za bardzo nawet wiedziałbym, czym to zrobić innym, jakim narzędziem, żeby tak dokładnie to wykonać. A myślę, że tutaj zobaczycie zresztą co i jak. E, jak widzicie, sama deska, tu office, tutaj sęk, więc na początek brzegowanie tego, żeby ominąć to. Ominąć, ale też oczywiście wykorzystać maksymalnie tą deskę. Ładny kawałek jesionu. No i co? Odpalamy maszynę.
Pierwsze cięcie wykonane. Teraz muszę do tego cięcia wykonać kąt prosty e, dla tych zacięć bocznych. Tutaj potrzebuję wymiar dokładnie siedemset dziewięćdziesiąt trzy. Dobra, tutaj kąt prosty spokojnie mogę wykonać na tym. Czyli pierwsze cięcie i później wymierzę i wykonam drugie. Wymiar nadany, dokładnie siedemset dziewięćdziesiąt trzy milimetry. Teraz utnę sobie, tam będę potrzebował osiemnaście milimetrów, ale żeby tutaj mieć pewniejszy chwyt. O, mój kot. Co jest, Kaziu? Co jest? Słyszycie? <laughs> E, utnę sobie to na, no powiedzmy na trzydzieści milimetrów. Powinno spokojnie wystarczyć.
Czyli teraz bazuję na skali od stołu z tej strony, z prawej strony piły. No i krok ostatni to jest docięcie na te zadane wartości, czyli mam z jednej strony czternaście przecinek pięć, a z drugiej strony osiemnaście milimetrów. No i tutaj już oczywiście bazuję wyłącznie na skali naklejonej na te zderzaki. Czyli czym dokładniej to ustawię, tym dokładniej utnę. Ucięte jest. Oczywiście kamera wyłączyła się w momencie, jak zaczynałem ciąć, ale dobra. Żeby nie było ściemy, zobaczcie, jaką dokładność jest się w stanie uzyskać z tak prostego przyrządu. Eee, wziąłem jeszcze drugą kamerę, to pokażę Wam na zbliżeniu. Eee, na wejściu potrzebowałem czternaście i pół milimetra. No i zobaczymy. czternaście przecinek siedem. Tak naprawdę, jeśli tutaj chwycę czternaście przecinek sześć, a na wyjściu, a na wyjściu mieliśmy mieć osiemnaście milimetrów, a mamy siedemnaście osiemdziesiąt pięć, no siedemnaście dziewięć, czyli jakaś jedna dziesiąta milimetra może. Oczywiście jedną ręką mierzenie i kamerowanie to raczej nic dokładnego z tego nie będzie, ale co chciałem przez to Wam powiedzieć, że przy tak długich klinach, no bo jest to zacięte w klin, yy, zajęło mi to, zobaczcie ile, dwie minuty razem z obsługą kamer i włączaniem odciągu co chwilę. Yy, dwie minuty i mamy uciętą rzecz, której tak naprawdę ciężko byłoby stworzyć to innym narzędziem. To chyba wszystko. Nic nie będę więcej mówił. To, co potrzebowałem, zrobiłem i zabieram się do montażu. Do zobaczenia już wkrótce. Cześć.